Ozon E D T A to innowacyjna technologia umożliwiająca precyzyjną aplikację ozonu za pomocą sond plazmowych na skórę i błonę śluzową. Aplikacja zewnętrzna ozonu stosowana jest w stomatologii, dermatologii, kosmetyce i kosmetologii oraz w weterynarii. Nie istnieją bakterie, wirusy, grzyby odporne na ozon. Także bakterie odporne na antybiotyki nie są odporne na ozon. Minimalne stężenie pięć setnych P P M blokuje namnażanie się wirusów, będąc jednocześnie bezpiecznym dla ludzi. W bazie naukowej PubMed ozon jako lek ma najwięcej publikacji spośród wszystkich leków, ponad cztery tysiące. Do gabinetów stomatologicznych ozon wkroczył ponad dwadzieścia lat temu pod hasłem opracowania ubytku bez użycia wiertła. Ma to kolosalne znaczenie zwłaszcza w leczeniu dzieci. Zabieg jest bezbolesny i minimalizuje występowanie powikłań. Brak pełnej dezynfekcji kanałów korzeniowych jest przyczyną powstawania ropni okołowierzchołkowych i zapalenia przyzębia. Ozon jako gaz daje gwarancję pełnej dezynfekcji, gdyż dociera w trudno dostępne miejsca i jest kilkaset razy bardziej skuteczny niż preparaty chemiczne. Przenika tkankę na głębokość do piętnastu milimetrów, zwiększając szanse na wyleczenie zwłaszcza przypadków trudnych, powikłanych zapaleniem przyzębia w sytuacji coraz większej odporności na antybiotyki. Parodontoza. Już jednokrotna półminutowa aplikacja ozonu do kieszonek dziąsłowych redukuje bakterie odpowiedzialne za parodontozę o dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Jak dotąd nie istnieje metoda o podobnej skuteczności. Bakterie odpowiedzialne za parodontozę atakują serce, mózg, stawy. Dzięki ozonoterapii wzmacnia się układ odpornościowy, poprawia się funkcja komórek, opóźniając oznaki starzenia, poprawia się dotlenienie.
Ozon jest niezastąpiony w leczeniu odleżyn, trudno gojących się ran i ropni. W weterynarii ozonoterapia wykorzystywana jest w celu wspomagania leczenia rutynowego lub w przypadkach, gdy konwencjonalne metody nie przynoszą oczekiwanych efektów. Jest metodą z wyboru w leczeniu chorób skóry, owrzodzeń i trudno gojących się ran.